Siemaneczko kochani, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem mega podekscytowana, ponieważ będziemy robić nockę na balkonie. Znaczy ja będę, a wy będziecie to oglądać. Sam pomysł, jeżeli chodzi o nockę na balkonie, przyszedł już mi do głowy jakiś czas temu, jak zaczęły się te upalne noce i nie idzie wyrobić po prostu w sypialni, nawet otwarte okno nic nie daje. Więc sobie tak pomyślałam, że fajnie byłoby sobie zrobić taką nockę na balkonie, trochę, wiecie, cofnąć się do czasów dzieciństwa, jak spało się pod gołym niebem i w ogóle. Ale jeszcze tak na szybciutko, zanim przejdziemy do przygotowywania balkonu, chciałabym zrobić taki mini unboxing z Wami, ponieważ przyszła do mnie paczka z kosmetykami i no chciałabym ją przy Was otworzyć. Zobaczymy, co tam jest. Sama szczerze nie wiem, to jest niespodzianka. Co konkretnie w paczce się znajduje, niestety nie wiem, ale za to wiem, że są to produkty od włoskiej marki Equilibra. Ciekawa w ogóle jestem, czy ktoś z Was słyszał o tej marce. Ja przyznam szczerze, że jeszcze nie słyszałam i jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa tych produktów. Tym bardziej, że nie wiem, czy wiecie, ale Equilibra jest jedną z czołowych włoskich marek kosmetyków naturalnych. Dodatkowo ciekawe jest to, że jest ona obecna na włoskim rynku już od ponad 30 lat i jest liderem w zakresie kosmetyków na bazie aloesu. Porządnie zapakowane. O, zobaczcie, jaka ładna paczuszka. Okej, może być troszkę trudno z jedną ręką, ale zobaczmy, co my tu mamy. Dziękujemy, że jesteś z nami. Equilibra, co nas wyróżnia? Wysokie stężenie czystego, niepasteryzowanego aloesu Equilibra, wysokiej zawartości składników naturalnych nawet do 100%. O, czyli to coś dla mnie. Delikatność i bezpieczeństwo potwierdzone testami dermatologicznymi lub i klinicznymi. Dobra, a więc pokrótce powiem Wam, co tutaj do mnie przyszło. Pierwsza rzecz to jest taki oto tonik. Jest to tonik delikatny, bezalkoholowy na bazie 100% czystego aloesu i prowitaminy B5. Stosowany codziennie usuwa ślady makijażu i zanieczyszczenia bez potrzeby spłukiwania, pozostawiając skórę gładką i jędrną. To może być dobre, czyli wychodzi na to, że nie trzeba spłukiwać. No i jedziemy dalej. Tutaj mamy aloesowo oczyszczający żel micelarny. Żel do twarzy oczyszcza i usuwa makijaż bez podrażnień, usuwa wszelkie ślady makijażu i zanieczyszczenia oraz pozostawia skórę twarzą świeżą, ujędrnioną i nawilżoną. Kurczę, jest ciekawe.
Serio, ciekawe. Następnie mamy ekstra aloesowy dermożel Multi-Active. 98% aloesu. O kuźwa. 99% składników naturalnego pochodzenia. To produkt, który przynosi ulgę dla skóry we wszystkich przypadkach braku równowagi, dyskomfortu w przypadku zaczerwienienia w fałdach skóry. Ja tak zakrywam buzię, <laughs> nie wiem, czy wy mnie widzicie, czy nie. Ulga po słońcu i kontakcie ze źródłami ciepła, zaczerwienienia dziąseł, zaczerwienienia spowodowanych otarciem lub poceniem, po depilacji lub goleniu. Kurczę, czyli to jest takie wielofunkcyjne. Podoba mi się. Dobra, następnie mamy aloesowy krem do twarzy z olejem ze słodkich migdałów i witaminą E. Krem z wysoką zawartością aloesu, 40%, działa kojąco i nawilżająco, nieperfumowany, szybko się wchłania, bez smarowania, formuła z wyselekcjonowanymi składnikami roślinnymi, bez parafiny, olejów mineralnych, nawilża i delikatnie chroni skórę. I na koniec, co tutaj jest? Dla mnie to jest dla mnie. Kilka dni temu nagrałam vloga z moją wieczorną rutyną i pokazywałam Wam tam retinol, który używam, przeciwstarzeniowy. Moi drodzy, dostałam aloesowe, przeciwstarzeniowe serum do twarzy z kwasem hialuronowym. Aksamitne, nietłuste, łatwo wchłaniające się serum, które wygładza i rozjaśnia skórę twarzy. O, kwas hialuronowy średniocząsteczkowy zapewnia wsparcie dla środków. Kurde, ja nawet nie wiedziałam, że to są jakieś, jeżeli chodzi o kwas hialuronowy, to są jakieś wielkocząsteczkowe, średniocząsteczkowe, małocząsteczkowe. Dobra, idziemy sobie nakładać to na gębę, ja chcę być młoda.
Dobra, pomyślmy, co my sobie teraz użyjemy. Nie malowałam się, to użyję najpierw tego, potem tego i zobaczymy. Ale spoko się tym myje, takie gładziutkie. Ej, ale zobaczcie, to się w ogóle nie pieni podczas mycia. To teraz weźmiemy ten tonik. Wiecie, co jest spoko? Że te kosmetyki nie pachną taką sztucznością. O, że ten zapach jest taki naprawdę delikatny i czuć aloes. Ale to nie jest, to jest takie bardzo łagodne, o, tak bym powiedziała, że to jest taki bardzo łagodny zapach. Ja jestem przyzwyczajona, że po każdym jakby myciu, nałożeniu czegoś do oczyszczania twarzy muszę to zmyć, bo mi inaczej dziwnie, mam wrażenie, jakby to mi taką maskę jakby robiło na twarzy, ale powiem Wam, że po tym czegoś takiego nie ma. Ale powiem Wam, że już czuję, jak ta cera robi się taka, ej, napięta. Aloesowe przeciwstarzeniowe serum do twarzy. Ojejku, jakie to jest słodka buteleczka, patrzcie. I tu jeszcze mamy wewnątrz w opakowaniu ulotkę. A, i tutaj jest napisane wszystko, jak tutaj z każdym na to wychodzi produktem, jak używać, co znajduje się, składy. No, powiem Wam, że mega fajnie. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. No i nakładamy sobie serum. Zobaczcie, to jest taka konsystencja takiej To też nie pachnie. Znaczy nie pachnie, no taki ma zapach takiego, taki... O, wiecie jaki to ma zapach? To ma taki zapach, jakbyście wzięli list aloesu i przecięli na pół. Tutaj muszę porządnie masować, żeby zmarszczki mi wygładziło, których nie mam jakoś dużo, ale trzeba przeciwdziałać, prawda? Ciekawa jestem, jaka rano będzie buzia. Nie wiem, czy krem nakładać jeszcze. W sumie czuję, jakby ta skóra po tym serum była taka jakby, nie że tłusta, ale taka taka, o, napina się, taka delikatnie napięta, taka nawilżona, taka no jakby w sensie nie czuję potrzeby, żeby nakładać krem. Dobra, tak to może powiem. <laughs>
Dobra, teraz przechodzimy do najlepszego. Mam zagwozdkę, ponieważ mam tutaj taką ala kanapę zrobioną i zastanawiam się, bo na początku chciałam wywalić to, nadmuchać sobie po prostu materac, ale potem przemyślałam sprawę i doszłam do wniosku, że kurde, no nie, bo jak się położę na podłodze, to jest duże ryzyko, że jakiś pająk na mnie wlezie, więc spróbuję zrobić coś innego z wykorzystaniem tego, <laughs> ale będę musiała sobie jakoś to przedłużyć, żeby, wiecie, żeby mieć no, więcej miejsca i pomyślałam sobie, żeby ten materac rozłożyć na to. Zobaczymy, czy mi wyjdzie, czy będzie wygodnie. Dobra, bierzemy się do roboty. Najpierw <clears throat> zabiorę te doniczki, poznając mnie i moje szczęście w nocy jeszcze jestem w stanie w to wejść. Czekajcie. O kuźwa, coś łazi po suficie, nie mam okularów. I nie wiem, czy to nie jest pająk. Ja pierdolę, to jest chyba pająk. A nie, dobra. Lata, dobra, to nie jest pająk. O kuźwa. Te pająki to gorsze niż horrory. Dobra, zabieram wszystko stąd i robimy wyrko. Dobra, zobaczcie, chyba jest git. Teraz muszę ładnie pościelić i zrobić klimacik. Teraz tak, co ja muszę wziąć do spania? Na pewno muszę mieć poduszkę, kołdrę. Wezmę po prostu swoją pościel. Więc tak, bierzemy to, moja poducha, druga moja poducha i trzecia moja poducha. Idziemy. O! Ścielimy. Dobra, wyrko zrobione. Teraz muszę sobie tutaj coś na ziemię położyć. Zrobimy sobie nastrój, czyli zapalę świeczki, żebyście zobaczyli, jak to zarąbiście wygląda, a potem to zgaszę, żeby iść spać.
Ale to jest fajniutko. Idę już spać, muszę pogasić te wszystkie świeczki, bo mi się oczy zamykają. Gwiazd nie ma. <laughs> Gwiazd nie ma. Dobra, kochani, lecę spać. Widzimy się rano. Kochani, mała aktualizacja. Poszłam do toalety. Wracam. I patrzcie na to. Czy wy to widzicie? Wtrędolił mi się. <laughs> Czemu przylazłeś?
Taki kokonik tu zrobiłaś. Fajnie.
Dzień dobry. Kurde. Sąsiad coś tam robi, wierci i nie mogę tego nagrać. Dobra, trudno, nie wiem, kiedy przestanie wiercić, więc nagram. Nie wyglądam zbyt atrakcyjnie, jak pewnie zauważyliście, ale to dlatego, że ja z rana nigdy nie wyglądam zarąbiście. <laughs> No i jeżeli chodzi o samą noc, no to w sumie była spoko, w sensie bardzo wygodnie się spało, tylko musiałam sobie zamiast tych poduszek potem wymienić na pufę, wiecie, pod nogi, bo te poduszki mi, jakby nogi mi się zapadały, stopy i mnie to denerwowało, ale ogólnie samo spanko było sztosowe, naprawdę było mega, mega wygodnie i normalnie bym się chyba wyspała, ale kurde, przestań już. Ale o 6 rano musiałam uciekać z balkonu, ponieważ obudził mnie deszcz. Cała kołdra mokra, poduszka i ja. Plus jest taki, że obudziłam się chyba w miarę szybko, bo nie zdążyłam jeszcze tak konkret zmoknąć, ale w sumie, jakby tak pomyśleć, to w sumie przespałam całą noc, no bo 6 rano to już jest rano. No. I tak mi się spodobało, że chyba dzisiaj też sobie zrobię tutaj nockę.
Wczoraj obiecałam Wam, że zdam Wam jeszcze relację, jakie są moje wrażenia po zastosowaniu produktów marki Equilibra. Przede wszystkim to, co rzuciło mi się w oczy zaraz po przebudzeniu, to przede wszystkim to, że skóra była taka delikatnie jakby nawilżona, napięta, o, taka nawilżona, napięta. Co zauważyłam, to to, że zawsze jak się budziłam, to miałam cerę taką delikatnie przetłuszczoną, a dzisiaj nie miałam czegoś takiego. Cera była ładnie zmatowiona, więc naprawdę jestem zadowolona. Co prawda pierwszy raz dopiero użyłam tych produktów, ale już się nie mogę doczekać, jakie będą efekty po dłuższym stosowaniu. No i dzisiaj pozwoliłam sobie już ogarnąć się twarzowo. I dzisiaj użyłam właśnie tego kremu. Jeżeli o niego chodzi, to on super się rozsmarowuje, fajnie się go nakłada, cera jest taka delikatnie natłuszczona, w ogóle czuć, że ona jest taka, jakby nie czuć na sobie maski, ale takie delikatne natłuszczenie, a zobaczcie, nie świecę się, więc
No, mega spoko, naprawdę mega spoko. I na koniec szybciutko powiem Wam, gdzie w ogóle możecie takie produkty zakupić, bo na pewno jesteście ciekawi. Produkty marki Equilibra znajdziecie w Superpharm i w drogerii Natura. Co ważne i ciekawe, od 28 lipca do 11 sierpnia w Superpharm jest promocja na linię Aloe. Link znajdziecie w opisie. A od 29 lipca do 11 sierpnia podobną promocję znajdziecie w drogerii Natura. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Zresztą jak każdy. <laughs> Życzę Wam pięknego dnia, a raczej wieczora, bo oglądacie to raczej wieczorem. No i co, moi drodzy? Pa, pa!